Tylko to zawsze jest takie ten nagły czarny ekran z Waiting of Host i mi się zawsze wydaje, że gra mi się skraszowała.
O kurde! Myślałem, że w lewo!
Ja też. O, skróty!
Kurde, jak ja dawno w to nie grałem.
Ja chyba raz w życiu tylko grałem we Flatout 1.
Ja kilka razy, bo to akurat mój ulubiony Flatout.
A z tym modem to jeszcze bardziej rozbudowany.
Bardziej mi się bardziej jedynka podobała niż dwójka, bo bardziej symulacyjnie do tego podchodzili, niżeli w dwójce tak arcade'owo.
No to tak jakby w Wreckfest taki to jest, nie? W sumie.
No i dlatego też Wreckfesta uwielbiałem.
Tą fizyką.
Dobra, to ja to przegram, to już wiem. Lol.
A ty masz szansę nadrobić, bo boty nie umiem nitro używać.
Właśnie widzę. Nawet nie umiem jeździć.
No tylko co innego już jak się odpali Ultimate Carrer z jej modem i się ustawi Sadistic Difficulty, to praktycznie cała kariera derby to ja praktycznie non-stop spocony byłem, jak to przechodziłem.
I będą...
Nie? Zapomniałem, że na normalu bardziej auto non-stop driftuje.
Mystus! Mystus! Co ty robisz? Czekaj, on ma mikro?
Dzisiaj bez.
Bo wy już wcześniej graliście w Wreckfesta na multi? Znaczy na własny, nie wiem, przez Zero Tier czy coś?
Graliśmy.
Graliśmy ligę, no.
Okej.
Który to był? Czwarty?
Drugi sezon?
Już nie pamiętam nawet. Ale jeden z pierwszych.
Albo trzeci?
Nie, bo się wciąż tak zastanawiam, spróbować zrobić to z tymi modami z warsztatu, żeby były te trasy z jedynki, z dwójki właśnie.
Ej, uderzcie się tam, nie wiem, o lampę czy coś. O kombajn.
No ja o traktor.
Aktualnie z botami się bije.
Albo się zabijcie.
Można się już zabić w jedynce. <laughs>
<laughs> Tam nie wjeżdża.
W sensie to musisz mieć moda Chloe Collection. Nie wiem, czy zainstalowałeś.
I do Zerotiera dołączyć.
No, do Zero Tiera dołączyć, podpisać petycję.
Ej, co ta Katie się na mnie tak rozbiła?
A to można wyważyć. Okej.
Jedź!
Oprócz samego rdzenia, nie?
A w której, kurde, w której to było grze? Była jakaś gra, w którą grałem niedawno, że miała alternatywne sterowanie myszą.
W sensie, że mogłeś kierować kierownicą za pomocą myszki.
Myszką. No.
No ale w Eurotrucku możesz sobie ustawić, że możesz ustawić myszkę jako kierownicę.
Nie, wyścigi tutaj nie dają takiej frajdy jak ten tryb arcade.
Poważna liga musi być poważna.
O, Katie. Co ty tu robisz?
No jedzie.
Jak zwykle na ostatnim jest.
Katie to jest postać dramatyczna.
No to trzeba zrobić moda i jednego kierowcę trzeba podmienić na Jana Dzwona.
O kurna! Nie.
A widzieliście nową grę Jana Dzwona?
Tak myślę, że tą Katie trzeba by tak podmienić.
Jak to wygląda paskudnie, ludzie, ludzie. To wygląda jak R-Factor, nie? Jedynka. Wizualnie.
A mamy 2025.
Ale oczywiście wszyscy zachwyceni, bo będzie kariera w symulatorze.
Ma wszystko.
Ostatni wyścig przed derby.
Ten sam?
Nie, to jest ta sama lokacja, ale inny wariant.
Aha.
W tamtym razem graliśmy samą mapę Forest, a teraz gramy jakieś pola.
Tu też jest forest, halo.
No, ten mod to ogólnie ma też wszystkie trasy z dwójki w prawo przeniesione.
No.
Od, dobra, skrót.
I są też przeniesione trasy z gry, o której nikt nie wiedział, że istnieje.
Detektor.
Na przykład ja.
Ja też nie wiedziałem, ja żem się dopiero na powtórce żem się dowiedział.
Kurde, jak szybko teraz kierownica reaguje na skręt.
No to już taki cięższy tor. O, Mistus, pu!
Ten skrót przez warsztat nie jest opłacalny jak coś.
No nie ma na czym nitro zbierać.
Na przeciwnikach.
Nie, bo tu Mystus to ze mną na pacyfistę idzie. O, już nie, zmienił zdanie. <laughs>
A taki grzeczny chłopak był, zawsze dzień dobry mówił.
Peace was never an option.
No, dziwne, że te boty sobie nie dają rady na takim zwykłym torze.
Dobra, już podobno on dołączył na serwer.
Chyba będzie tak idealnie z tym damage'em.
Mystus, Mystus, nie.
Ale Katie wyjebało, o kurwa. Widzieliście to?
<gasps> Nie, Mystus, błagam.
What? Ja umarłem?
Błagam, Mystus, puść mnie!
Jak to możliwe?
Mystus!
Ale buksuje ten auto. Raidon ma najdłuższego? Co?
No, widzisz?
Nie można, nie ma takiej opcji.
Nie pukajcie mnie.
I ja umarłem. <laughs>
Nie pukajcie mnie!
Próbuję dodać do tego.
<laughs>
<laughs>
I co da?
No,
Pomocy.
Zrobiłam nazwę.
Twitch.
Pomocy.
Nie ma nazwy.
Kurwa!
Czemu ty zginąłeś, a nie...
No i breakdown zrobiłem.
Czemu ja zginąłem, a nie ty?
Kurde, żeby kurwa było za mało, żeby było takie srakie i owakie, ale że nie ma nazwy,
Halo! Głupia gra. 2 na 10.
Nie lubię tej mapy.
to nie wiem.
No i o, kop, kop.
Dobra, nie buksuj, nie buksuj.
No i puknąłem cię i umarłem.
Ała. O, zginąłeś i dobrze. I dobrze, a kto umarł, ten nie żyje.
Czemu ty jedziesz 300 na godzinę? <laughs>
Bo może.
Posłuchaj, NASCAR, NASCAR, pana to, a, zium.
NASCAR moment. <laughs>
Jak 1500, to było piękne, kurda. Objection, no jeszcze zginąłem.
I ktoś mi fraga zabrał.
Au, au.
Uuu, słabiutko.
O, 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 trzeci. Ała! Aha, bo to jest ten tryb, dobra.
No, punkty się zbiera.
Trzeba być aktywnym uczestnikiem.
A,
O shit!
no jestem aktywny.
Au!
O. Dziura.
Co? <laughs> Co ja zrobiłem?
Mystus.
720.
Mystus!
Skąd ty masz 78 tysięcy?
Myślałem, że to coś da, a to gówno daje. Chodźcie tu, bo mi nudno.
To jak jest ten tryb w trybie rozwałki w Flatoucie Ultimate Carnage.
Kurde, ja dawno Ultimate Carnage w ogóle nie... Ten...
No i nie trafiłem go. Jać. Katie zrobiła pętlę.
O, Paul... Też nie żyje.
Maguire?
No. Co?
To taki aktor był, nie? Maguire.
Nie wiem.
Nazwisko kojarzę, ale imię nie czy te same miał.
Ju! Drum. A tu jest ten skrót. Ała! Zabił mnie.
<laughs> Ale dostałem punktów.
Beczkę zrobiłem.
76 tysięcy najebałem.
Wow.
Co to za skrót w ogóle z dupy?
No, ja pamiętam za dziecka, skorzystałem z tego skrótu. Ała! Kto jest za mną? Mystus! Mystus! I begging you, zostaw mnie! Mystus!
Wow, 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 wow.
Au! Mystus, zostaw! Co ci ta koparka zrobiła, że musiałeś o mnie obić?
Oj, to jest dobry tor.
Ała!
Dużo hopek.
My nie po zewnętrznej. A nie, to Wielka Brytania.
A!
Nie, timer.
No nie wróciło mnie teraz i nie zabraknie mi sekund.
Dojadę? Nie zdążę. Au, au, au.
Kurna koparka, za cię tir, za cię kurde no.
A, żebyśmy się czegoś napili. Mm. <laughs>
Co tu się stało? No jeszcze nie trafiłem.
Przyjedzie ktoś do mnie w końcu. O!
<laughs> Masz.
<laughs> Dzięki.
Rabbit, uważaj.
<laughs> Taki driver, błyskawica.
Co ty robisz?
<laughs> Punkty. <laughs> O i 3000.
To tak też się nabijają?
No mówiłem, że trzeba być aktywnym uczestnikiem.
Ta kurna. No, ała!
Powiem ci tak, ja najechałem, <laughs> to cię pokonał.
O fuck, nie trafiłem. <laughs> 15 punktów za pachołek!
No nie trafiłem znowu w tą barierkę tą samą.
<laughs>
Aaa!
A i w dupsko.
Au. Kto to? A ty! O kurna, to ty!
<laughs>
No, czas mi się skończy.
Mi też.
No mi też. Gra z Europy wydanej na Amerykę.
To jest po prostu Ameryka
Logiczne, nie?
No bardzo.
Flatout. W Ameryce nie mają wsi z hopkami.
A! No świetnie.
Ale bicie i tak się warto, bo się nabija nitro.
Kurde, takie drifty robię i nie ma nitro?
A bo to nie Need for Speed.
Słaby ten tor, bo się nie da nigdzie nitro zdobyć.
No właśnie.
No, wtedy co graliśmy tamtym razem, to była taka fajna hopa, to można było trochę tego nazbierać.
No. A widzę, że boty nie ogarniają trasy.
Widziałem tą twoją fajną hopę. No trochę cię tak doganiam. Jakby było, nie wiem, ze 100 okrążeń, to bym cię kiedyś dogonił.
<laughs>
To fajnie mają w tej Ameryce.
W każdej wiosce stadion.
Lol. No w sumie racja.
<laughs>
O, ekstra, fajnie, dzięki. O, ała, kurna.
O.
Jaka piękna!
No!
Piękna hopa.
Co to za hopa?
A już chciałem, ja go chciałem zabić, halo!
O, achievement dostałem.
Nieuczciwe. <laughs> Nie no, kurna, dawaj reset! Sorry, Mystus.
Jak się pozbywa wrogów.
<laughs> Jesteśmy w trójkę tylko?
Ale botów nie ma. I have the high ground.
<laughs> Ja tylko patrzę na minimapę, co wy tam robicie?
Może jeszcze frytki do tego. Czemu nie umarłeś?
Bo nie umarłem, bo jeszcze żyję.
Nie weszłeś.
Teraz umarłem.
<laughs>
<laughs> O, 1v1?
Jej! Aha.
Za mało.
Aha, a ty zabiłeś jednego i ten, i za dużo widzę, tak?
A, bo ja tutaj na czymś innym punkty nazbierałem.
Nie wiem.
Kabel już jest nowy, ale wątpię, żeby to było złącze, bo w takim razie mam 4 pady niedziałające. Albo dlatego, że to pad od Microsoftu jest.
A jesteś na Linuxie?
Aha.
No.
No to widzisz, no to mamy odpowiedź.
Sabotaż.
Czyli trzeba... No
Musisz zainstalować Windowsa, żeby się naprawiło.
wiem, to teraz zrobię głupie, ale ja w sobie podłączę pada z Nintendo tego, Pro Controller z Nintendo Switcha.
I co ty robisz? Myślę, że powiesz od Nintendo DS.
Śmiechem, żartem, to ostatnio widziałem zdjęcie, że Steam to w ogóle zaczął wspierać GameCube'a Nintendo <laughs> Controller. Normalnie możesz sobie ustawiać wszystkie
Obsługuję też tego Pro Controller, nie?
Dawid, nie bierz mnie tak znienacka w dupę.
Lubię. Znaczy co?
Co?
O!
Co?
Co? Nie!
Ała, aż mi się pad rozłączył. O, instant karma.
Czekaj, bo źle wjechałem, nie pchaj mnie!
No i to jest, ten tor to jest normalnie Nuketown <laughs> naszych czasów, tak?
W Requestie jest podobna mapa, nie? Chyba podobnie.
W dwójce też było, nie?
Crash. Ta.
Ała! No kurde, set, spieprzaj z mojej maski. Ała, Mystus. Mówię coś o dupach. I znienacka. Halo, nie pchaj mnie!
Łe. On mnie bla, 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 bokiem.
Jedź, jedź, jedź!
Replay, replay, no, no.
No nie dali.
Czekaj, to ja byłem do ciebie pół okrążenia <laughs> do tyłu? Chyba mi okrążenia nie zaliczyło.
Ale to się nie da pominąć checkpointa.
Na czwarte spadłem, na trzecie.
Da się.
Z Mystusem się bije, o.
Raz wjechałem pod prąd. No widzisz.
Ostatni tor dzisiaj.
Za mało, nie zgadzam się.
Objection.
To dam jeszcze jeden arcade jakiś.
Nordschleife. A jaki jest najdłuższy tor w Niemczech?
Autobana.
<laughs> Autostrada Race. Ja muszę tą grę znaleźć, odkopać, gdzieś ją miałem. Zagrać w to.
Jaką?
Autostrada Race.
Jaką? Serio jest taka gra?
To jest jakiś srogi krab?
No! Do tego z 4 gry były. Był Autostrada Dzień, Autostrada Noc, Autostrada Policja Pościg, Autostrada jakieś inne jeszcze.
Już się boję. Już się boję tej gry.
Myślę, że powiesz autostrada popołudnie, autostrada, <laughs> kurde, nie wiem, poranek, zmierzch.
Zmierzch.
To Strada Noc to nie w tym przypadku Crash Time 3, bo Crash Time 3 Highways Nights.
Monika Gold to dużo robiło tych autostradowych.
Okej.
Blast gier komputerowych.
A, na peceta.
Polski Blast.
<laughs> Team Six.
Kurde. Duke, gdzie ty jesteś?
Na środku.
Ja już zrobiłem z 10 pętli i tak, a ty co?
A ty nie. <laughs>
A ty nie.
No bo nie umiem, no.
No to skill issue.
A Maluch Racer miał multiplayer?
No.
I te poltki, drivery i to wszystko?
Nie. Nie, nie miały. Może trójka miała, ale nie wiem.
Może lepiej.
Wow, wow!
Wow!
O, nice!
Ale salto.
Pięknie.
Bardzo dobrze.
Tak się powinno kończyć wyścigi, a nie jakiś wjazd do mety.
Rabbit Ryzonowi plus 2 punkty za styl.
Interesting. Mystus. No właśnie.
<laughs> Znacie angielski.
A kto tu puknął?
<laughs> To się zrespiłem.
Halo?
Jo! O! Dobra, ja na was czekam.
Żyję.
Ale jadą. Ja! Chodź, Rabbit, do mnie.
<laughs> Siema.
Chodź.
Tutaj każda sekunda jest na wagę sekundy.
Bo się Flatout 5 jakby był. Aha, to jest niezniszczalne ekstra.
No nie jest.
Teoretycznie to jest Flatout 5. Flatout 5 to był ten na P... Nie, czekaj. Flatout 2,5 to był ten <laughs> na PSP.
No to był Flatout 2.
Flatout 2.75 to był Ultimate Carnage. Flatout 3 to kurwa gówno rozjebane.
<laughs>
Flatout 4 to Flatout 4.
Nie lepsze.
A Flatout 5 to Trailout.
Breakfast. A Trailout myślałem, że...
Flatout 6 to Wreckfest, a Flatout 7 to Wreckfest 2.
A Flatout 8 to Flatout VR. A mogli zrobić kolejne wirali.
No.
A myślałem, że...
Dlaczego Katie laguje? Halo, czemu tego jedynego bota laguje?
Nie wiem, choć się domyślam.
Z Azji jest.
<laughs> Z Azji. Ping ma wysoki.
<laughs>